Wartości główne idą w zapomnienie. Sekty duże, małe otaczają ziemię. Nawet te wasze chrześcijaństwo, pic na wodę, fotomontaż, tyle mam to. Chcą zniewolenia, kasy przyzwolenia, dogmaty stek bzdur, marionetek ziemia. Inteligencja jest niczym kula u nogi, bo połapie się, o co w Watykanie chodzi. Co jedna parafia to kolejna mafia. Rzucasz na tacę, sponsorujesz klechy auta. Odkupienie grzechów w walucie danego kraju. Na wszystko jest cennik, aby dostać się do raju. A wszystkie religie na tym polegają, by zniewolić ludzi, zrobić im w głowie halo. W każdym praworządnym państwie działają dwie mafie: rząd i episkopat, co otwiera parafie. Księża pedofile, no i chciwi debile. Maybach, domek w górach, złoto i platyna, burdele, przekręty i ukryta rodzina. Niby w walce ze złem, ale oni są złem, taki finał.